Witam was, ja jestem jjayjoker, a to jest kolejny odcinek naszej serii Przygody z Minecraft. Patrzcie, mam zwierzątka, jej! O, jajko, super. Nawet są malutkie już teraz. Nie mogę tylko znaleźć prosiaków żadnych w tej krainie jak na razie. Cicho, cicho bądźcie! Opowiadam. No, nie ma kurczaka. Patrzcie, jakie słodkie są te malutkie zwierzaczki. I patrzcie, malutka owieczka. Derpi na razie nie urosła jeszcze wełna z powrotem. Nie pamiętam dokładnie, ile trwa, żeby wełna urosła, ale wiem, że dziecko rośnie 20 minut aż. Trochę sporo. No ale powiedzmy, mamy już zapas jedzenia, będę mógł sobie powiedzmy, no, tworzyć zwierzaki ile będę chciał. Tylko muszę znaleźć im lepsze miejsce i chyba mam pomysł, gdzie je ulokować. Ale to jeszcze zobaczymy. Na pewno nie będą tutaj, bo tutaj będzie mój ogród piękny. Jestem ciekaw, czy już mogę kolejnego zwierzaka stworzyć, bo oni już zostawili tamtego. Chyba minęło 5 minut od kiedy... Ha, spróbujmy, zobaczmy. Nie patrzmy. Uff. O Jezus, ale tam... Patrzcie, jest kolejna malutka! Nie mam żadnego siana. Patrzcie, jest kolejna! Jej, krówka! Dobra, super. Także mamy już zwierzaczki. A więc potrzeba na pewno dwóch zwierzaków, żeby się rozmnażały, co jest logiczne. <laughs> I widzicie, że nie mamy schodów teraz. Tym się chciałem zająć w tym odcinku między innymi. Stworzyć schody, które zaplanowałem nieco wcześniej, tylko nie miałem drewna wystarczającego, żeby je zrobić. I jeszcze jedną rzecz, tutaj może zrobimy lekki porządek. Powiem wam szczerze, że patrzyłem troszkę na cały system zaklinania. Wygląda cholernie skomplikowany, ale ja sobie go ogarnę i w którymś odcinku przekażę wam wiedzę, którą powiedzmy ja jakoś tam zdobędę. Mam nadzieję, że ktoś, kto jeszcze też nie ogarnia tego systemu, będzie mógł skorzystać z mojego poradnika, który będzie jednym z odcinków po prostu kolejnych i do czegoś mu się przyda. A jak na razie to... Dobra, tu jest tak, tu jest tak. Potrzebujemy trochę drewna. Potrzebujemy dużo drewna. Żeby nam nie zabrakło.
Czy ja właśnie zniszczyłem jedyny workbench w tym domu? O cholera, jasna. Faktycznie zniszczyłem jedyny workbench w domu. Ale bieda. Będę się to jakoś zmienić. On będzie tutaj. Okej. Deseczek będziemy potrzebowali, ale deseczki zrobimy z takiego... Och, kurde, zły guzik. Trochę mnie to wkurza, że zmienia cały ten. Że nie robi na przykład tylko 64 desek, a resztę zostawia jako drewno, tylko od razu robi na maksa. Jedna skrzyneczka, a ta pochodnia nie może być tutaj, tylko będzie jak już to tutaj. No. Albo lepiej. Tutaj będzie. Dobra. Piece będą sobie tutaj ładnie poustawiane. To będzie moja wielka przepalarnia. Potrzebujemy jeszcze z tej strony też świeczek. Żeby było w miarę jaśne. Jaśnie. Żeby było jasno. Naucz się godać. A nie. Okej, może być. Plan jest taki, że tu będę przepalać, to będzie mój workbench, a tu będę miał jakieś tam podstawowe zasoby w stylu na przykład o to, potem przyniosę żelazo, węgla trochę i takie tam podstawowe materiały, z których będę na przykład mógł na szybko sobie stworzyć miecz, kilof czy inną najbardziej potrzebną rzecz w danym momencie. Nie wiem, czemu już wychodzę. Przecież muszę zrobić jeszcze schody. Ile tych schodów? Oh, shit. Tak, na oko to jeden zestaw taki. 32 schodki. Wiecie, no mniej więcej. <laughs> Zobaczymy. Może wystarczy. A jak nie wystarczy, to peszek. Ale no, mam nadzieję, że ten projekt, który mam w myśli, jakoś będzie wyglądać. Drewna nazbierałem, mam nadzieję, że teraz nie stracę tego w jakiś inny, na głupi sposób. No, także pobudujmy sobie.
And I want it, you got it, and I want it inside world today, baby. Drive me crazy, there is no time to wait for. And I want it, you got it, and I want it inside world today. Hey, baby, drive me crazy, there is no time to wait for. Heaven sent to open up my Eyes. I'm crying all this pain. I'm crying, yeah, and I want it, you got it, and I want it inside well today. Hey, baby, drive me crazy, there is no time to wait for. And I have it, you crave it, I want it inside well today. Hey, baby, drive me crazy, there is no time to wait for. And I want it, you got it, and I want it inside well today. Hey, baby, take it easy, there is no time to wait for. Heaven sent to open up my eyes. I'm crying all this.
Proszę bardzo. <clears throat> Taki. Czekajcie, coś sobie zjem przy okazji, kiedy już tutaj jesteśmy. Połączenie tych dwóch dźwięków było naprawdę przerażające. Taki jest projekt, powiedzmy. To jest wersja pierwsza. Później jeszcze mam plan, aby to zabudować również z boku całkowicie. I pod spodem zrobić jakieś tajne wejście. Tutaj, gdzieś tutaj z tej strony jest jakaś jaskinia chyba. Zaraz zobaczymy. Jak zniszczę tą górę, to się... O! Tutaj mogę jakieś zrobić drzwi na przykład. I w tej jaskini zrobić sobie jakąś ukrytą bazę, powiedzmy, pod schodami i tak dalej. Ale na razie nie chcę do końca jeszcze drewna tyle marnować. Projekt będzie właśnie taki, że będą jakby to wszystko będzie zabudowane w tym samym kolorze drewna, który jest teraz. Chciałem, żeby właśnie wyglądało to tak trochę jak w świątyniach niektórych, wiecie, takie schody, które się jakby rozszerzają, powiększają jeszcze im wyżej idziemy na przykład. Tylko że w świątyniach jest jak to odwrócone, tam jest, że one tak się zmniejszają, a ja chciałem, żeby właśnie było odwrotnie, takie stopniowo, łagodnie powstające schody, bo gdyby było całkowicie wszystko zabudowane, to wydaje mi się, że byłoby nieco mniej interesujące to wszystko. No. Także mam nadzieję, że wam się podoba. Jak macie na przykład jakiś pomysł, żeby to jeszcze jakoś, powiedzmy, zmodyfikować, ulepszyć, to piszcie w komentarzach, bądź też, nie wiem, podsyłajcie screeny. Ja na pewno popatrzę, zastanowię się, zobaczę. A propos, jeszcze tak teraz patrzę na tą wełnę, że jest dzieci owieczek mają 50% szans na odziedziczenie koloru jednego z rodziców. I jeżeli na przykład obydwie owce my pokolorujemy na zielony kolor, to chyba dziecko będzie na 100% zielone. W ten sposób można na przykład oszczędzać sobie cocoa beans, a więc materiał, który najtrudniej jest chyba zdobyć, żeby stworzyć cokolwiek.
I robić po prostu dwie owieczki brązowe i mieć potem masę brązowej wełny. Teraz tak patrzę, czy zająę się dzisiaj już dywanem. Nie, dywan sobie chyba dzisiaj odpuszczę. Ale mam plan taki, żeby farmę owieczek zrobić, znaczy farmę ogólnie zwierząt, zrobić w tej górze. Wykopać ją, przez nią zrobić na przykład przejście potem jeszcze gdzieś dalej. Będzie tak samo tunel w tamtą stronę, tędy i tędy i potem tutaj też do Wilczej Głowy. A w tej górze właśnie zrobić farmę zwierzątek i będą jakby chyba może piętro dla każdego z rodzaju zwierząt. Powinienem dać radę spokojnie coś takiego zbudować. I tam sobie je, powiedzmy, hodować. Aaaa! Kamikaze! O! Uuu! Dodali nowy dźwięk, kiedy spadamy. Brzmiało o wiele bardziej boleśnie, jakbym naprawdę łamał sobie kości. Kiedyś było fajnie, kiedyś było i to wystarczyło. Nie musieli aż tak bardzo tego zmieniać. A z nimi, z tymi ośmiornicami już wiem. Kiedy zabijemy je, one umierają teraz, o, teraz szybciej. Bo wtedy ja tak myślałem, że co, muszę je dwa razy trafić, to się okazywało po prostu, że one umierały nieco wolniej, że już nie żyła, ale jeszcze płynęła sobie. Szkielet. Dobrze, że nie Enderman, bo by się jeszcze przeteleportował do mnie. Masa węgla w tej mojej dolinie. Dolina JJ-a. Ładnie brzmi. Z tym będę trochę roboty, no ale trudno. Tak samo zastanawiałem się, co zbudować na górze. Wiecie, tam gdzie jest mój balkon. I mam pomysł, że tam będzie pracownia magika, a więc będzie alchemia i zaklinanie przedmiotów. Tylko jeszcze nie mam do końca projektu, powiedzmy, jak ma wyglądać zewnętrzna ściana. Kurde, muszę zobaczyć, ile rośnie wełna na owcy. Bo zaczyna mnie to martwić, że tak długo derpi jest łysa. No. Także na tutaj mam pomysł, aby stworzyć z przodu jakby coś na wzór szklanej kopuły, może takie trochę szklana kula z drzwiami, a w środku normalne mieszkanie, które będzie ta kopuła szklana zamieni i potem wejdzie jakby gdzieś tak dotąd będzie, a reszta będzie powiedzmy jeszcze taki jakby lekki tunel drewniany. Nie wiem, jak to mogę wam inaczej opisać. Półkole przechodzące w cylinder po prostu. Jeżeli zrozumieliście, to znaczy, że bawiliście się grafiką 3D. <laughs> Tam tak to przeważnie było jakoś dziwnie nazywane.
Tak. Tutaj na samą górę nie mam jeszcze projektów. Wiem, że tam, gdzie jest ta pochodnia, coś będzie i tam też coś będzie po drugiej stronie, ale na razie nie będę mówił jeszcze co. Uff, mam sporo projektów. To jest tak, że powiedzmy muszę mieć dobry moment, żeby coś zbudować, bo na razie mam powiedzmy pomysły, co ma tam być, ale nie mam jeszcze dokładnego pomysłu, jak ma wyglądać. A potem nagle coś mnie jednak, wiecie, tak strzeli. Wow, wiem, jak to będzie wyglądało! I buduję wtedy. Mam dziwne naprawdę teraz upodobanie do budowania rzeczy z drewna. Lubię drewno, lubię wygląd drewnianych desek i ogólnie drewna. Jak ten tunel miał wyglądać? Tunel muszę zrobić w miarę prosty i to nie będą mosty. To nie będą mosty, bo to będzie tunel prosty. Nie wiem. Tak mi się już zrymowało. Dlaczego nie chcę mostów robić? Kiedy będzie na przykład padało, nie chcę, żeby mi padało na łeb, dlatego będzie tutaj tunel. Oszklony, aczkolwiek tunel. Kurde, szkła nie mam. To zamiast szkła na razie będzie po prostu puste pole. Dobra, to będzie środkowy. Tak, to jest środkowy. Ludzie podsyłali mi naprawdę fajne projekty mostów i tak dalej, ale wszystkie były... Ja muszę mieć most, typ mostu, który mogę łatwo zaadaptować na budowanie go jakby na skos. Bo będzie tutaj most będzie budowany, identyczny tunel, budowany na skos, a więc nie na tak, w taki sposób, tylko w taki sposób. Dlatego musi być w miarę ładnie symetryczny i w miarę prosty do stworzenia. I nie mogę używać niestety fence'ów, a więc nie mogę używać bramek, barierek, bo one mają problemy z działaniem, powiedzmy, na ukos, z tego co pamiętam. Mogę sprawdzić jeszcze teraz, się upewnić. No, jak widzicie, nie działają na ukos. Dlatego mogę co najwyżej używać ich jako pojedynczych pali. Wtedy mogę ich jakoś zaimplementować do mojego designu. Zrobimy taki pierwszy jakby kawałek. Nie mam do końca jeszcze projektu. Na razie tak projektuję troszkę w locie. Pam, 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 pam. Tego trzeba się będzie pozbyć. I użyjemy tego drewna jako tak zwanego progu. Jak już mówiłem, staram się tworzyć taki zunifikowany system budowania, który pozwoli potem na rozpoznanie jakichś tam zasad prostych w moich budowlach. Oj, tutaj też powinno być jeszcze.
Tego nie trzeba robić oczywiście, ale to jest taka dla mnie trochę zabawa, trochę jakiś tam dziwny OCD, które każe mi coś takiego stworzyć w tym momencie. Dobra. Zobaczmy. O, kolejne squidy. Nice! Potem kolejką jak będę jeździł, kurde. Może kolejkę potem zrobię na zewnątrz góry. Taką bardziej dla obieży świata kolejkę. Że będę chciał jechał tam na przykład, to będę jechał na zewnątrz, taką wyjadę na zewnątrz i trochę roller coaster będzie. A zobaczmy, jak będzie wyglądało coś takiego. Zrobimy 3. Ciach, ciach. Teraz właśnie uznałem, że pokażę wam mniej więcej motyw, w jaki sposób ja projektuję swoje jakieś tam najprostsze. Nie wiem, po co przyszedłem tutaj, żeby zrobić to. Mogłem to zrobić z własnego ekwipunku, wiem. Nie krzyczcie na mnie. Zobaczymy. Cyk, cyk, cyk. Ha. Ma jakiś swój taki ciekawy wygląd, aczkolwiek może dlatego, że tylko 3 bloki są. Trochę wygląda... Ha. Zbyt dokładne jest dla mnie. Ludzie polecali mi taki design zrobić, ale no... Średnio mi się tu podoba. A gdybym na przykład zrobił na zmianę... Oj, to będzie też problem, żeby zbudować to. Coś takiego... Mech. A tutaj? O, już lepiej. To mi się podoba. Tak. Tutaj będzie też jeszcze jeden workbench. Nie wiem czemu cały czas mam ochotę biec do workbench, do crafting, przepraszam, crafting table, żeby zrobić kolejny crafting table, kiedy mogę to zrobić przecież z własnego malutkiego craftingu. Okej, dobra. Mamy podłogę i tak będzie wyglądać podłoga w tunelach. Dam radę to zaadaptować na skos. Zobaczmy. Kiedy będę budować na skos, to będzie...
Musi być tutaj. Tu nic. Tutaj crafting. I tutaj crafting mniej więcej. Crafting, drewno, drewno, crafting, drewno, drewno. Powinno mi się udać. A jak nie, to na skos postaram się coś innego może wymyślić. No. Zobaczmy, dobra. Teraz tu. Boki, boki, boki będą z ciemnego drewna? To jest dobry pomysł. Będzie wychodziło z tego ciemne drewno. To mi się podoba. Ale to będzie tylko widoczne tak praktycznie z zewnątrz. Okej. Będzie tak. Teraz sufit cały oszklony? Tak. Tu będzie samo szkło. A tutaj będzie szkło, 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 ale w ostatnim tutaj co czwarty rząd będę stawiać o pale. Takie jakby umocnienia trzymające ten mostek cały. I tak to będzie wyglądać chyba. O, podoba mi się na razie początkowy etap tego wszystkiego. No, ładnie jest. To co, zbudujemy cały most? Teoretycznie powinienem teraz chyba zrobić cięcie. Znaczy właściwie zakończyć odcinek. Taki był plan, ale jeżeli chcecie obejrzeć, to ja właściwie nagram, jak go buduję też. Ludzie mówią, że lubią patrzeć, kiedy ja coś buduję. Tak więc dla tych, którzy lubią patrzeć, jak coś buduję, to especially for you, my friends, kolejne budowanie w tym samym odcinku. Yeah!
Dobra, powiem wam szczerze, że trochę się zagalopowałem z tym, że pokażę wam całą budowę, ale przynajmniej pokazywałem część. Czemu nie chcę pokazać wam całej? <laughs> Bo się jeszcze w połowie drogi okaże, że muszę iść zbierać materiały. I dlatego na razie odpuścimy sobie, ale no tak to będzie wyglądało. Powiem szczerze, że mi się podoba bardziej niż na początku mi się podobało. Jeszcze tylko muszę rozkminić jakiś pomysł ze światłem i chyba wpadłem na dobry pomysł. Nie wiem, czy uważacie tak samo, ale co jakiś czas po prostu na przykład a zamiast jednego crafting table albo zamiast jednych desek, jeszcze nie wiem, co będzie lepiej wyglądało. Chyba ja zamiast jednego crafting table wstawię dynię świecącą. Tu będzie na przykład dynia świecąca, wtedy na przykład tu będzie, tu będzie i tak dalej, i tak dalej. Wydaje mi się, że to może być dobry pomysł, zobaczymy. Także kolejny odcinek rozpocznę. Może też skoczę na pustynię po szkło i wtedy, znaczy po piasek, przetopię go na szkło i pokażę wam ukończony projekt już. Ale mi się w miarę podoba. Jeszcze nie wiem, jak to będzie wyglądało z zewnątrz, ale od wewnątrz, jak dla mnie to jest naprawdę fajna sprawa. Już teraz mi się podoba. Szybko jeszcze skoczymy na zewnątrz. Ten odcinek pewnie był dłuższy niż większość odcinków, wybaczcie, ale miałem sporo do pokazania. I owieczka urosła już? Tak! Urosło nam wszystko! Jej! Witajcie w naszej rodzinie. Derpi, dalej jesteś łysa. Nie ma kurczaka. Szkoda. Derpi, dalej jesteś łysa. Nie wiem czemu, ale martwi mnie to. Jeżeli jest jakiś taki problem, że może ona jest ze starej wersji i dlatego jej nie rośnie wełna, to zostanie moją maskotką. Łysa owca Derpi. Zobaczymy. Crafting table od spodu wygląda tak samo jak deski? O proszę, nawet nie wiedziałem. Ha! Nieźle. Ciekawy motyw, że od środka wygląda inaczej niż od zewnątrz ten most. Ale mi się... Źle postawiłem ten? Nie, dobrze. Mi się podoba. Mogę wyjść jakoś wyżej bez specjalnego męczenia się i tworzenia dziwnych konstrukcji. Gdzie jest dirt? Jest. O, tu na drzewo wskoczymy. Czemu nie? Uwaga. How high can I get? Nie kojarzcie tego z byciem high, bo to nie o to mi chodziło. Wow, I'm high. Nie jadłem grzybków żadnych.
Mi się podoba. Mi się zwłaszcza podoba ta obwódka ciemna. Jeszcze ze szkłem na pewno będzie lepiej wyglądało to wszystko. Ale jak na razie dla mnie jest w porządku. I takie mosty potem powstaną jeszcze, powstanie podobny bardzo, mam nadzieję, że identyczny, tylko że na skos tutaj. A jak mi się nie uda na skos zbudować, to zbuduję po prostu go ciach i ciach. W taki sposób. Potem takie samo coś powstanie. Wow, fuck! Au. Takie samo coś powstanie. Jej, jej. O, tutaj. Między tą górą a tą. I może tą po prostu wtedy wykluczymy. Albo zrobię po prostu między tą a tą. Jeszcze zobaczymy. Może, nie wiem, gdzieś nad wilkiem jeszcze zrobię jakiś też taki łuk podobny do tego, żeby utrzymać jeden styl. No ale nic, dobra. Tylko stąd wyjdę. Tyle gliny się marnuje, a ja jej nie używam. No ale nie mam pomysłu, po co mam glinę użyć. Może z gliny potem zbuduję sobie, nie wiem, jakiś... Będę miał pomysł na jakiś budynek poza moją doliną JJ-a. I wtedy to będzie pasowało, jakaś, nie wiem, może baza wypadowa, coś takiego. Jeszcze nie mam do końca pomysłu na wykorzystanie gliny ani no cegieł. Haha. Łysa owca derpi. No nic, dobra. Także kończymy ten odcinek. Ja przed kolejnym odcinkiem postaram się, na pewno zbuduję do końca most. I zobaczycie, jak będzie on wyglądał już w wersji ukończonej. Także komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Akurat muzyczka nas jeszcze pożegna, bardzo ładna. Mam zwierzęta, super. Cześć ludziska.